Ruszyła trójka. Dzisiaj sto tysięcy kroków. Jak tam chłopaki nastawienie?
Bardzo pozytywnie. Bardzo dobrze, świetnie się bawię.
<laughs> Ruszamy, sto tysięcy kroków, trochę jedzonka. No i co? Pewnie jakiś temat będzie o Sopocie. Pewnie będzie właśnie trochę o jedzonku. Dzisiaj coś musi wlecieć, żeby podładować. No i lecimy.
Nagrałeś to, kurwa?
<laughs> Nie, tego nie nagrałem. <laughs> Pijemy sobie kawki z maka. Powiem wam, w ogóle spałem cztery godziny, bo wczoraj byłem na imprezie i mówię, no tu dłużej sobie posiedzę, wiecie, alkoholu nie piję, ale mówię, a ze znajomymi fajnie sobie posiedzieć. No i przez to dzisiaj ciężko się robi kroczki. No ale co? Taki los młodego, ciężkiego treningu. Jesteśmy w K F C i u mnie wlatuje musli z jogurtami proteinowymi. I e, jest to musli premium z Biedronki z orzechami. Te jogurty proteinowe i trzysta gram borówek, fajny posiłeczek. I w K F C może coś sobie zamówię, jeżeli tym się nie najem, ale to jeszcze obczaję. Dołączyła do nas jeszcze Gosia i wlatuje teraz w dwa, nie wiem jak to się nazywa, takie podłużne longery.
Longery.
E, bo nie najadłem się musli, dodatkowo jeszcze jest kalorii i będzie dobre nabicie przed krokami. Wlatują lody. Krzychu.
Wyspy, poczekaj chwilę, ja muszę schować ten browara.
Najlepszą nutę jaką umiesz.
Coco Jumbo.
Dawaj.
Ja, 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 Coco Jumbo, ja, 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 ja. Elektromowy, mowy, elektromowy, mowy, mowy.
Mamy już czterdzieści tysięcy kroczków na zegarku i wlatuje drożdżówki i u mnie jeszcze taki napój skyr pistacjowy. Będzie teścik i mam nadzieję, że będzie dobry. Zamiast Gosi jest już Iza i mam do was coś do pokazania. Piri piri kebab. Dzisiaj to przetestujemy, zobaczymy jaki będzie kepsior, jak się będzie dało go wliczyć i czy będzie smaczny w smaku. Ja oczywiście biorę kurę bez sosu, albo wezmę sobie kapkę sosu ostrego, to jeszcze obczaję, ale tak, żeby oczywiście było trochę kalorii przyoszczędzonych. Kurwa mać! Lecą teraz u nas pizzoszki. U mnie kurczak, sos pomidorowy, warzywka, jeszcze dodatkowy sosik pomidorowy do pizzy. I mamy na czwórkę naszą do podziału e, małą capriccioska, czyli tam jeszcze dwa kawałki takiej capriccioski wlecą, bo była promocja i taką z promki skorzystaliśmy. Z Botsonem wjeżdżamy w Chimney Cake Cake Bakery, jakoś tak. Ja mam jeszcze skyra. E, ciasteczkowy, ty już piłeś, jak smakowało?
Spoko. Jak lody ciasteczkowe mniej więcej takiego.
To powiem ci, pistacja taka bez rewelacji. Mnie ta drożdżówka wtedy, kurwa, ta drożdżówka była w ogóle przepyszna.
Ale ta z bie- ta z pistacja z Biedry jest spoko.
Nie, a, a, że ten, ten z Go Activa. No, fajny jest. A ta skyrowa taka, wiesz, to w sensie posmak skyra za bardzo, a pistacji bym tego nie oczekiwał.
Tak. No.
Ale ciasteczko ze skyrem może być fajne. Takie wiesz, jak...
Niby spoko, ale też nie jakieś... I trochę jak białko takie ciasteczkowe, nie?
A, a ja tak kojarzę, wiesz, jak ciasteczko z mlekiem, to ciasteczko ze skyrem, jak w zdrowszej wersji, w lepszej wersji, co nie?
Coś takiego. No, no mniej więcej coś takiego.
No, no.
Generalnie wybiła dwunasta w nocy i powiem wam szczerze, jesteśmy już mocno zmęczeni wszyscy i chyba sto koła dzisiaj jest niemożliwe, bo ile było? Tam poniżej osiemdziesięciu tysięcy przed północą, jest północ, idziemy na, do mnie na osiedle z buta, więc nie wiem, czy dojście jest możliwe, ale będziemy to jeszcze kminić, chociaż no sto koła może być dzisiaj bardzo ciężką sprawą. No i dobra, koniec kroków na dziś, siedzimy u Krzycha w furze i generalnie osiemdziesiąt pięć tysięcy około, ale powiem wam, dzisiaj w ogóle ciężko jakoś te kroki się wbijało.
Mhm.
Też ogranicza nas mocno czas, bo jutro z Bossonem mamy studia zdalnie. No zdalnie to wiecie, tak z przymrużeniem oka, ale generalnie ogranicza nasz czas. No i co, jak tam w ogóle u was wszystkich zmęczenie?
Okropnie. Mm. Stopy mnie bolą. No.
Ja generalnie powiem, na osiemdziesiąt koła nie jest wcale źle, że nie jest to jakieś skrajne zmęczenie.
osiemdziesiąt pięć.
osiemdziesiąt pięć, ale jest bardziej odczuwalne niż na przykład ostatnio te siedemdziesiąt pięć chyba.
No tak. Bo dziesięć więcej.
No tak, ale w sensie, że wtedy czułem się, że mógłbym zrobić stówę, a dzisiaj czuję, że ciężko było z tą stówą.
No. No, no, no. Tak.
Generalnie sto koła będzie jeszcze w planie, dzisiaj sto koła nieudane. Wrzucamy sobie teraz z chłopakami jeszcze lody proteinowe, gelatelli, jak się nazwałeś?
<laughs> Analelli.
Analeli. <laughs> No i co? No i po tych krokach lecę do siebie już na chatę. W kimonko jeszcze przygram jakieś fajne podsumowanie. Już kolejny dzień, jestem już po kąpieli, no i powiem wam, po krokach piękna rzecz. To jest po prostu kolejny dzień. Takie nabicie i jest trochę podlanie wodą, no ale zawsze fajnie to się prezentuje, więc mega to cieszy. Zaraz wam jeszcze podsumuję wszystko, ale szczerze jestem tak zmęczony. Także powiem wam, wczorajszy dzień, jeszcze mam mokre włosy, bo po kąpieli jestem, ale a propos wszystkiego, to wczorajszy dzień mocno dał popalić. Z chłopakami generalnie mieliśmy wszyscy tacy, taki tryb majówkowy przed, że ja na przykład wczoraj wróciłem, z, przedwczoraj wróciłem z imprezy około tam e, pierwszej w nocy położyłem się w kimę, a szósta rano pobudka, żeby iść na kroki, nawet po pierwszej, więc poniżej pięciu godzin snu. Także powiem wam, no był hardcore, ale wytrzymałość bardzo mocna. Tam Krzychu też miał zawirowania, że był w podróży, też bardzo mało snu przez y, dwie poprzednie noce. Bodon też tam mówił, że właśnie prawie nie był w domu w ogóle przez te dni. I generalnie wszyscy szliśmy na takim trochę ciężkim stanie. A powiem wam, e, osiemdziesiąt tysięcy, te osiemdziesiąt tysięcy, osiemdziesiąt siedem tysięcy około, które zrobiliśmy, nie było aż tak mocnym wyzwaniem. Generalnie już mieliśmy blokady psychiczne, fizyczne, już yy, wchodziło zmęczenie, ale nie było to aż tak ciężkie i myślę, że nawet sto koła było wczoraj możliwe, gdyby nie było przeszkód, przeszkód czasowych, tego, że dzisiaj studia yy, online, bo online, ale zawsze jakby trzeba być na to przygotowanym. Yy, plan jest taki, żeby w tym roku zrobić już takie serio sto koła, pierdolnąć no mocno i następnie jeszcze dwadzieścia cztery godziny kroków bez przerwy, to też będzie hardcore po prostu. Yy, także plany są takie.
No i co? Wczoraj te kroczki weszły. Nawet jeżeli nie było wbite sto koła, to i tak zawsze gigantyczna aktywność, fajny moment, żeby się trochę nabić węglowodankami, e, glikogen podładować i generalnie miło spędzić czas z ziomami. Kurde, jakie to w ogóle było piękne, jak szliśmy przez ten rynek. No nie wiem, no ludzie, wiecie, ja nie mam nic do picia alkoholu, nie mam nic do chodzenia na balety, bo też to lubię generalnie, chociaż obecnie nie piję alkoholu. E, to jakoś tak, nie wiem, fajnie się spędza czas właśnie tak w majówkę, zwalnąć ziomami pełną ilość kroków, chodzić, gadać, śmiać się, po prostu dobry humor wprowadzać. Nie potrzeba do tego żadnych używek, tylko my się bawimy sami ze sobą, bo umiemy się po prostu bawić bez żadnych używek, tylko y, towarzystwem ludzi i powiem wam, to jest po prostu piękne, też no całą tą majówę, y, piwka zero, wlatują grille z ziomalami, bawię się zarąbiście i to jest fajny stan życia, który mnie serio jara. E, trenuję, dzisiaj jest też plan na trening, chciałbym pójść na streeta i potrenować sobie trochę. Generalnie to powiem Wam, w ogóle nie wiem, czy tam widzieliście na e, vloczku tym z TikToka. E, uczyłem się muscle-upa, już fajnie muscle-up wchodzi. Teraz jeszcze coś tam kminię nad frontem, coś tam się powoli uczę, ale generalnie ten trening opieram typowo podciągnięcia, dipy, pompki, e, takie podstawy. Ale dodatkowo jakieś te sztuczki też zawsze fajnie umieć, może jakąś flagę bym się pouczył, zjara mnie to mocno ostatnio ten street workout. Nawet powiem Wam bardziej też street lifting, chciałem się trochę zagłębić, ale dobra, to już się rozgadałem. A propos wczorajszych kroków, siadły sążnie, a za chwilę robię kolejne kroczki, bo nie mam co wrzucić na śniadanko, więc muszę kupić grahamki i zrobię sobie moje typowe śniadanie, e, jajka, grahamki, kanapki, pyszna sprawa. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że vlog się podobał. E, fajne kroczki, motywacja dla wszystkich, żeby dużo chodzić i e, może w tym się spróbować, może jak komuś nie sprawia przyjemności chodzenie, to może jakiś rower dla niektórych. Naprawdę fajna sprawa, też w ogóle chciałbym jakieś, chciałbym sobie kupić rower i jakieś trasy fajne rowerowe porobić, bo nie mam swojego roweru, tylko tam yy, siostry, jak ja właśnie gdzieś jadę z rodzicami czy z koleżkami, to siostry rower pożyczam albo taty. Yy, więc chciałbym sobie skupić swój rower i też jakieś może większe traski robić, ale dobra, no się rozgaduję po prostu, bo mam milion tematów do poruszenia, także ja się ubieram i lecę po grahamki, wrzucam śniadanko, a Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Siemano.